Tatuś, co to robisz? Na prawo od Wisły wszystko Ruskim oddadzą. Tutaj na lewo wszystko Niemcom oddadzą od Odry. Tutaj na, o, wszystko Szwedom i Norwegom oddadzą. Wikingowie nas zajadą teraz. Na południe wszystko oddadzą Czechom od Myślenic. Ty, a dlaczego akurat do Myślenic? Bo Tusek się będzie chciał brudnej pały pozbyć i Polska będzie teraz takim kwadratem. Będziemy w kwadracie mieszkali teraz. Ojciec, tobie to nawet pasuje, bo, boś był zawsze idiota do kwadratu. <laughs> Ty, ty szczylu jeden, ty nie pyskuj, ty. Ojciec, ja ci powiem, że ty już od dawna nie w kwadracie, ale ty, ty w trójkącie żyjesz. W, w jakim trójkącie? Te bermudzkim. Ja? O, oglądanie T V P, yy, chodzenie do kościoła i pierdzenie w stołek. O, tu masz trójkąt twój. A no, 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 pewnie, pewnie. I się przypatrz na swój brzuch, jaki masz od tego piwska. Mój brzuch, mo moja sprawa. A za to ty będziesz w tuskowym trójkącie żyć. Proszę, tu będzie, tu będą gwałcić, tu, tu będzie aborcja, a, a tu będzie eutanazja. I masz trójkąt teraz, a o, masz.
Ta, takie, taką Żydów komuna będzie rządzić teraz tu. O, twój trójkąt. Ty, ojciec, ty se polski zażył dzisiaj? Brałem.
Się zdziwisz, jak mojej czternostki nie weźmiesz. Co? Ci się skójcy ci się. A dlaczego mam nie wziąć? No dlaczego? Bo mi, bo mi Tusek eutanazję zrobi. Ojciec, co ty fanzolisz? A, a sąsiadowi już na drugi dzień po wyborach eutanazję zrobili. Któremu? Walusiowi. Waluś przez... On wypadek miał po pijoku. No, no, no bo przez Tuska się łopił. Jak wyniki wyborów zobaczył, to się łopił. No dobra, ale przeżył, ze szpitala wyszedł. No to jak mógł mieć e e eutanazję? Ale potem na policji miał eu eutanazję. Ja, jak się go spytali, il, ile wypił, to on nic nie pamiętał. Ojciec, nie eutanazję, tylko amnezję miał. A kurwa, co za różnica? Czy miał amnezję, czy eutanazję? Ważne, że przez Tuska miał piarunie jeden bez dyskutował za mną. Ty, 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 ojciec, bo, bo nie będzie lodów.
Dziękuję bardzo, kochani, za uwagę. Tyle w tym odcinku, a przy okazji podziękowania dla wszystkich, którzy zrzucili się już na moją książkę. Jest trzydzieści procent! Czyli książka na, na choinkę będzie. Jeżeli jeszcze ktoś nie wie o tej książce, to zapraszam serdecznie. Link pod spodem. Natomiast ja wszystkim Wam dziękuję za uwagę i życzę Wam bardzo udanego dnia dzisiejszego, albo wieczoru, jeżeli to oglądacie wieczorem.